Dziś zobaczymy, jak żywy, kochający Pocieszyciel uwalnia nas z każdej beznadziejnej sytuacji. Jeśli to możliwe, zadbaj o ciszę w miejscu, gdzie jesteś. Wyłącz powiadomienia, wyprostuj plecy i weź trzy spokojne oddechy. Duchu Święty, oddajemy Ci ten czas, abyś przychodził i Ty sam nas wypełniał. Zdarza się, że w relacjach z innymi przybija nas niezrozumienie, obawa, bezwład, wycofanie czy osamotnienie. Wtedy możemy odwoływać się do swoich pomysłów i schematów rozwiązań. Takie warunkowanie może jednak sprawiać, że zapominamy o mieszkającym w nas duchu i jego mocy pocieszenia. Jezus mówi: a ja poproszę Ojca i da wam innego opiekuna, pocieszyciela, aby pozostawał z wami do końca. Oraz nie tak jak daje świat, ja wam daję. Przymknij oczy i wyobraź sobie Jezusa, który przekazuje ci swojego ducha. Ten wnika cały w twoje ciało i serce. Możesz powiedzieć mu na głos o trudnej relacji lub przeżyciu. Zobacz, jak On chce otulić to miejsce. W geście przyjęcia pełni Jego pokoju możesz objąć się ramionami i powtarzać: Twoja opieka na wdechu uwalnia i prowadzi na wydechu. Twoja opieka na wdechu uwalnia i prowadzi na wydechu.
Na koniec chciałbym się za Ciebie pomodlić. Wszechmocny Panie, tchnąłeś na nas swojego ducha, abyśmy w spotkaniu z Nim znajdowali głębokie pocieszenie. Chcemy codziennie w tej Jego mocy zanurzać wszystkie nasze trudne relacje i przeżycia. Amen. Jeśli potrzebujesz, zostań jeszcze chwilę na modlitwie. Do usłyszenia.